Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne wyzwanie, które uwielbiacie. Mam nadzieję, że i to Wam się spodoba. Ja tutaj, jak widać, w rodzinnym domu warunki do nagrywania są bardzo średnie. Ciemno, szaro, buro, ponuro za oknem, więc też za bardzo jakichś takich super merytorycznych filmików nagrywać nie mam jak. Dlatego pomyślałam, że wyzwanie będzie super rozwiązaniem. No bo każdy z nas się troszeczkę rozerwie. Jedna z Was ostatnio poddała mi pomysł, żebym zrobiła makijaż, używając do niego tylko zamiast lusterka podglądu w aparacie, żebym się malowała tu, ale ja próbowałam i stwierdziłam, że to jest trochę za proste i wiele, wiele lat temu wykonywałam makijaż bez lusterka. I dzisiaj bardzo chciałabym to powtórzyć, zobaczyć, jak zmieniły się moje umiejętności makijażowe, czy się zmieniły, czy to ma znaczenie. Właśnie spróbować pomalować się nie używając lustra. Troszeczkę się pobawimy, zobaczymy, co by było, gdyby mi właśnie zabrakło lusterka i jak mi to wyjdzie, czy mam już dużą wprawę, czy nie bardzo. Odwracam podgląd w aparacie, żeby nie zaglądać i lecimy z makijażem. Słuchajcie, tak mi jest dziwnie <laughs> bez podglądu. Mam nadzieję, że mnie będzie widać. Słychać na pewno, ale że widać mnie będzie. Mam taką nadzieję przynajmniej. Mam tu przygotowane kosmetyki, no i będę lecieć. Oczywiście niektóre z nich mają lusterka, ale nie, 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 dzisiaj nie ma zaglądania. Bardzo, bardzo, bardzo się czuję, jakby mi czegoś brakowało. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak sobie poradzę, ale najpierw nałożę bazę na powieki, bazę pod cienie. Paint Pota z Maka. To jeszcze nie jest takie trudne wyblendować i trafić w oko, razem z rzęsami oczywiście. Wiecie, mi się coś może nie wydawać trudne, a wyglądać może strasznie. No dobrze, powiedzmy, że jest nałożone, tak uznaję, tak mi się wydaje, tak wyczułam. No i teraz będę nakładać cienie, nie zaglądając w lusterko. Makijaż nie będzie jakiś bardzo skomplikowany, myślę, że użyję dwóch kolorów, jeden na całą powiekę, a drugi po prostu do wykonturowania oka, bo myślę, że więcej nam dziś nie wyjdzie. Na całą powiekę nałożę taki złoto-brzoskwiniowy i już chcę zajrzeć w lusterko. Ach, ale nie, niestety nie można. Dziś tu jest powieka, tak mi się coś wydaje, że trafiam. Kącik troszeczkę więcej nałożę. No i tu, no i pod łuk, do załamania aż. I drugie oko, od kącika zaczynając i tu mocno wyciągając. Nie wiem w ogóle, czy się coś nakłada, nie wiem, czy w ogóle coś widać, ale no uznajmy, że tak. Uznajmy, że jest dobrze, uznajmy, że jest pięknie, że pierwszy raz w życiu się maluję. A teraz załamanie i w załamaniu użyję takiego matowego cienia, żeby było bezpiecznie. Matowego brązu i najpierw włożę go takim mniejszym, bardziej precyzyjnym pędzelkiem, a potem trochę rozetrę. Ale od razu już tu takie trochę rozcieranie, blendowanie. Mam nadzieję, że to coś wychodzi.
Tutaj tak troszeczkę głębiej, żeby to załamanie takie było wyraźne i tak wyżej to wyciągnę. Zawsze mówicie, że za nisko, to dzisiaj wysoko. No i pędzelek do blendowania. Mogę zamknąć paletkę, bo mnie tak kusi, żeby w nią spojrzeć. No i blendowanko. Mi się już wydaje, że cienie są wyblendowane. Mam nadzieję, że w ogóle je widać, że w ogóle je nałożyłam. No więc przejdę do podkładu. I podkład wydaje mi się będzie jednym z najprostszych kroków tutaj w tym makijażu. Ostatnio lubię bardzo ten Even Better z Clinique'a. On co prawda troszeczkę ciemnieje, ja mam jedynkę, więc ona tak ciemnieje optymalnie, ale gdyby ktoś się chciał skusić, to proszę uważać. No i gąbki oczywiście użyję, więc ja myślę, że to tutaj będzie znośne akurat. Wilgotna gąbka, więc to bez lusterka nawet dam radę. Żeby tylko równomiernie to rozklepać, żeby nie została jakaś plama. Trochę na szyję. Dobrze, że jeszcze wiem, gdzie mam szyję, a gdzie policzki. Tutaj koło ucha i troszeczkę mi chyba zabrakło na czółko. No i trochę na czoło. I powinno być chyba pięknie, prawda? Podpowiedzcie mi, pięknie, czy gdzieś jeszcze bardziej. Zawsze to lepiej troszeczkę dłużej poklepać. Wtedy jest pewność, że będzie idealo. Korektor użyję tego z Affinitone. No i o ile dać go pod oczy nie jest takie trudne i na środkową partię twarzy, to myślę, że rozetrzeć będzie znacznie trudniejsze. Dlatego też trochę się wspomaga gąbką i o ile nie wsadzę jej do oka, to będzie cudownie. Wydaje mi się, że się rozciera. No to teraz puder i wydaje mi się, że to też jest dość prosty krok. Ale ja tak mówię, że coś mi się wydaje, że jest proste, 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 a pewnie wy w kamerze <laughs> widzicie zupełnie coś innego. No dobrze, to teraz dolna powieka, tylko gdzie ona jest? Najpierw brązowy, ciemniejszy cień. I jak to zrobić? Chyba tak. Muszę sobie, o, tak, tu jest dolna powieka. Czuję, że wszystko mam w oku. O mój Boże, i chyba w ogóle zrobiłam to chyba dużo za nisko. W sensie powinnam podjechać wyżej, a ja chyba tam, gdzie korektor <laughs> nakładam ten cień. Takie mam wrażenie, ale bardzo się boję wjechać w oko. O, teraz czułam, że było dobrze, no ale już trudno. No i wewnętrzny kącik rozświetlę go i nałożę ten brzoskwiniowy cień. Cudownie, mam nadzieję, że jest cudownie. Wydaje mi się, że jest cudownie. To mogę przejść do konturowania twarzy. Tutaj prosta sprawa, wyczuję sobie kości policzkowe. Mam bronzer z Inglota, tylko najgorsze, że nie widzę, czy robię plamę, jak dużo nakładam i tak dalej, czy rozcieram i w ogóle. A potem sobie wszystko jeszcze rozetrę dużym pędzlem, tak dla bezpieczeństwa.
Ciągle nakładam i ciągle mi się wydaje, że mam na twarzy mało, w sensie, że na pewno te produkty wszystkie znikają i są super delikatne, a coś tak czuję, że jak wezmę lusterko, to będę miała mega plamy. Tutaj uważam na róż, bo tu mam lusterko, więc nie zaglądam. Coś tak czuję, że ciągle mi się wydaje, że ten pigment gdzieś po drodze na pędzlu się zgubi, <laughs> a potem będzie masakra. No i rozświetlacz z Beki. Trzymam tutaj lusterko. O, już powiem Wam, jestem taka ciekawa. Tutaj myślę, będzie za dużo. Jestem taka ciekawa, co tutaj się dzieje na tej mojej twarzy. Już się nie mogę doczekać, ale jeszcze rzęsy, brwi i usta jeszcze się będzie działo. Myślę, że zrobię sobie rzęsy, bo one są zawsze najprostsze, bo je po prostu czuć. Lekko je wytuszuję, bo może spróbuję sobie przykleić. Jako że eyelinera nie nakładam, to raz się żyje, przykleję sobie rzęsy bez lusterka. A myślę, że tuszowanie mi idzie całkiem nieźle. Chyba mi się nic nie odbiło i chyba trafiam, ale miny pewnie robię takie straszne. No to teraz brwi. Użyję kredki, która jest ostatnio totalnym moim ulubieńcem z Elura. Brown Magician. Magician to może akurat bez lusterka dam radę. A tak poważnie jeszcze na pewno będę Wam o niej opowiadać, bo jest genialna. Tylko włosy mi się tu poprzyczepiały. No to spróbujmy, ale z brwią jest zawsze bardzo trudno, bo trudno wyczuć, gdzie ona jest. Tu są jakieś włosy, ale z kolei tu już nic nie mam, więc nie wiem, jak to wyrysować. No czuję, no jak inaczej. Tu sobie trzymam palcem, wyznaczając górną granicę chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. I tu <laughs> wyrysowuję tę końcówkę. Boże, to człowiek taki nieporadny, jak nie widzi. Tutaj powinnam po prostu zrobić taką jedną stanowczą kreskę, wykańczając brew. Tak trochę ją pogrubić. No chyba jest dobrze, nie? Na rzęsy nałożę klej i znajdę coś do ust i w sumie będziemy kończyć tę zabawę. Ja nie wiem, szczerze powiedziawszy, czy da się nakleić rzęsy bez lusterka. Bo już chciałam, naprawdę chciałam je otwierać. Boję się trochę tego. No ale dobra, zobaczmy gdzieś tu. Chyba do czegoś się przykleiły, ale mam nieodparte wrażenie, że są w połowie powieki. Tak jest. Ale może druga pójdzie mi lepiej. O, tutaj na pewno złapałam je razem, więc idzie mi świetnie. Czuję je. Chyba jest dobrze, mam taką nadzieję. Chociaż za szybko mi poszło na pewno. Normalnie przyklejam je znacznie, znacznie dłużej. Tutaj przyłożyłam i są, trzymają się. Dobra, skoczmy, po prostu nałóżmy usta. Produkt na usta, Huda Beauty.
Ja myślę, że starczy tej masakry i mam wrażenie w tym momencie, że najgorsze, ewidentnie najgorsze, najgorsze, najgorsze są moje brwi. To, czego się obawiam, no i rzęsy w połowie powieki. To, czego się najbardziej obawiam, to, że w ogóle nie mam pigmentu na twarzy, w sensie, że wszystkimi produktami tak lekko robiłam, no bo nie widziałam. Albo z drugiej strony wydaje mi się, że mam mega plamy. Myślę, że oko nie jest aż takie złe, że usta nie są złe, że twarz nie jest zła. Tak mi się wydaje. Teraz wypiszcie, stop klatka, piszcie, co jest najgorsze, a ja już w końcu sprawdzam. Nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Uwaga! Ej! Naprawdę nie jest tak źle! Wow! Wow, wow! Jestem w szoku! Ale czad! Wow, ja myślałam, że jest w ogóle masakra. Konturowanie jest okej. No usta widać, że są krzywe, ale mniej więcej trafiłam. No dobra, rzęsy są <laughs> faktycznie, autentycznie najgorsze, bo są w środku powieki, a klej już tak zastygł, że nie da się ich przesunąć. Nie da się. Ale słuchajcie, to nawet to tutaj cieniowanie powieki nie jest takie złe, blendowanie. Są dwa kolory, jest pigment. No tu się coś zadziało przy brwiach, ale myślałam, że jest gorzej. Tutaj jest jakiś mały ubytek, ale ogólnie to nie jest tak źle. Powiem wam, że no szału nie robi, nie wyszłam tak na ulicę, ale myślałam, że będzie dużo, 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 dużo gorzej. Koniecznie dajcie znać, jak wam się podobał makijaż i jak wam się podobał challenge i wyzwanie i spróbujcie sami w domu, czy wyjdzie wam tak, czy nie. Coś tu mi się wydarzyło i nie wiem, co to było. Pewnie wydaje mi się, że konsystencja wskazuje na kredkę do brwi i te usta tutaj taka prosta kreska. Ale ja się świetnie bawiłam i mam nadzieję, że wy też. Póki co żegnam się z wami, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.